Zachęcamy do wysłuchania zbioru opowiadań z dreszczykiem pod tytułem W obliczu zagrożenia, wydanego w Fundacji Poetariat 2025 roku. Andrzej Wróblewski. Wampir z alei Bzów. Zbliżał się listopadowy wieczór. Jak zwykle o tej porze roku na małe miasteczko Myślaków z wolna opadała mgła. Gęstniała coraz bardziej, zasłaniając wąskie, skąpane w mlecznym świetle latarni ulice. Większość mieszkańców przebywała już w domach. Gdzieniegdzie tylko przemykali zabłąkani przechodnie, jakby w pośpiechu szukając właściwej drogi. Jednym z nich był Artur Szpakiewicz. Szedł właśnie ulicą Hiacyntową, omijając liczne kałuże po niedawnym deszczu. Nagle drogę zastąpił mu jakiś dziwny stwór, ubrany w długi, ciemny płaszcz z kapturem, który ukrywał w swym cieniu twarz tajemniczego osobnika. Jego oczy świeciły się, jakby miały w sobie jakieś latarki. Spod płaszcza wysunęły się dwie kościste dłonie o nienaturalnie wydłużonych kształtach. W jednej z nich zabłysnął nóż z szerokim ostrzem. Z jednej strony było gładkie, a z drugiej miało głębokie ząbki. Aż strach pomyśleć, co by było, gdyby taki nóż wbił się w ciało. Tajemniczy osobnik zastąpił drogę Arturowi, rozłożył ręce i zaczął nucić złowieszczy tekst. 2 litry wypiłem krwi czarnej, przegniłej, skażonej tyfusem plamistym. Przysmak to nie lada, lepszy on od gada. To dla mnie jest fakt oczywisty. Zęby me spróchniałe, pożółkłe, zmurszałe. Z radością w głąb ciała się wdarły i wnet wyszarpały kęs ciała niemały, łapczywie w całości pożarły. Witaj, Arturku. Nie poznajesz mnie? Odezwała się tajemnicza postać. Kim pan jest? Wyszeptał przerażony Artur. Proszę mnie puścić. Puścić? O nie, zaraz spróbuję twojej krwi, nie odmówię sobie tej przyjemności. Po tych słowach z całą siłą wbił swój ząbkowany nóż w tętnicę szyjną Artura. Krew buchnęła obfitym strumieniem i Artur osunął się na ziemię bez oznak życia. Następnego dnia rano oficer dyżurny lokalnego posterunku odebrał telefon. Jeden z przechodniów informował, że na chodniku przy ulicy Hiacyntowej znalazł w kałuży krwi leżące ciało. Komendant posterunku wysłał tam ekipę dochodzeniową w celu zbadania miejsca zbrodni. Przy zwłokach znaleziono kartkę o treści z pozdrowieniami od wampira, która na drugiej stronie zawierała jakiś dziwny tekst, jakby piosenki. Ślady zabezpieczono.
Zwłoki zabrano do kostnicy. Kolejnego dnia późnym wieczorem ulicą Hortensjową szedł Jerzy Gawroński. Nie zdawał sobie zupełnie sprawy z tego, co za chwilę miało go spotkać. Z wieczornej mgły wyłoniła się nagle ta sama postać, którą spotkał Artur Szpakiewicz. Znów błysnęła oczami, szczerząc spróchniałe zęby. Witaj, Jureczku, wyszeptała i zaczęła śpiewać swoją pieśń o wampirze. Nie znam pana. Nie, nie chcę tego słuchać, krzyknął osaczony Jerzy, któremu tajemnicza postać podobnie zastąpiła drogę. Nie będziesz musiał, już ja ci to wynagrodzę, odpowiedziała postać i znów zanurzyła ten sam nóż, tym razem w tętnicy szyjnej Jerzego. Ten zaraz osunął się bezwładnie na ziemię, a zabójca szybko się oddalił. Następnego dnia komendant odebrał kolejny telefon od przypadkowego przechodnia, który znalazł zwłoki leżące na chodniku, tym razem przy ulicy Hortensjowej. To już nie był przypadek, bo obydwie ofiary miały te same ślady ran od noża z wyszarpanymi kawałkami ciała w okolicy tętnicy szyjnej i przy każdej z nich znajdowała się karteczka zawierająca tę samą treść. Dla komendanta nie ulegało wątpliwości, że mamy do czynienia z seryjnym mordercą, który grasuje wieczorami na ulicach Myślakowa. Dlatego zwołał natychmiast pilną naradę podległych mu funkcjonariuszy i poinformował ich o swoich podejrzeniach. Narada przeciągnęła się do późnych godzin wieczornych i większość uczestników była już znużona. Snuto różne domysły co do potencjalnego sprawcy. Czy był tylko jeden, czy może to cała szajka stosująca tę samą metodę zabójstwa? Na te pytania trudno było jednoznacznie odpowiedzieć. W naradzie uczestniczył młody, ambitny oficer dochodzeniowy Zenon Gwoździk. Chcąc zakończyć jałową wymianę zdań, wstał i powiedział: Panie komendancie, spróbuję osobiście znaleźć sprawcę i rozwiązać tajemnicę tych zabójstw. Komendant uniósł głowę, zmarszczył brwi i odrzekł: Panie kolego, jest pan jeszcze początkującym oficerem śledczym. Ma pan niewielkie doświadczenie. Skoro jednak tak się pan pali do pracy, wrzucę pana na tę głęboką wodę. Niech pan spróbuje. Od tej chwili przejmuje pan tę sprawę. Po chwili wszyscy z ulgą rozeszli się do domów. Tego samego wieczoru ulicą Herbacianą szedł Aleksander Próżny. Mglistą pogodę wykorzystał morderca udający wampira. Pojawił się nagle i niespodziewanie. Aleksander stanął jak wryty. Znów usłyszał piosenkę wampira, którą nucił nieznany, zamaskowany osobnik. Spod płaszcza wyciągnął swój ząbkowany nóż.
Witaj, Olku, odezwał się morderca. Ty też mnie nie poznajesz? Twoi poprzednicy Arturek i Jureczek też mnie nie poznali. I nie będą już mieli okazji. I ty nie będziesz miał drugiej. Kim pan jest? Zdążył jeszcze zapytać Aleksander. Zabójca nie czekał na odpowiedź. Szybkim ruchem wbijał ostrze noża w okolicy tętnicy szyjnej, powodując śmiertelne obrażenia i szybki zgon. Kolejny przypadek zabójstwa i opublikowanie wiadomości o tych trzech zdarzeniach w prasie wywołało panikę w mieście. O godzinie 17 ruch na ulicach zamierał. Nikt nie chciał stać się kolejną ofiarą nieznanego zabójcy. Pewna starsza pani, która mieszkała przy ulicy Herbacianej, w budynku na drugim piętrze, w momencie zabójstwa przypadkowo podeszła do okna i ujrzała postać zabójcy. Udała się potem na posterunek, próbując go opisać. Oczywiście w wieczornej mgle nie mogła całkowicie rozpoznać sprawcy. Widziała jedynie jego ogólne zarysy. Według jej opinii był podobny do wampira. Ruchy, jakie wykonywał, i strój zdecydowanie kojarzyły jej się z tą upiorną postacią. Po kilku dniach śledczy Gwoździk wrócił po dyżurze do domu. Wieczorem zaczął analizować skrupulatniej fakty związane z tymi trzema zabójstwami. Dziwne wydawało mu się to, że wszystkie były popełnione w ten sam sposób i że wszystkie wydarzyły się przy ulicach, których nazwy zaczynały się na literę H. Może to przypadek, a może celowy zamiar sprawcy. Jak to jednak było możliwe, że zabójca spotykał swe ofiary akurat na ulicach o nazwach zaczynających się na literę H? Śledczy Zenon Gwoździk zaczął badać życiorysy ofiar. Przez parę kolejnych dni czytał akta w różnych urzędach i znalazł ciekawy fakt, który ich łączył. Okazało się, że wszyscy uczyli się w tej samej klasie, w szkole średniej. Udał się więc do tej szkoły. W rozmowie pani dyrektor wspominała, że ma całą szafę pamiątkowych zdjęć absolwentów poszczególnych roczników. Gdy usłyszała nazwiska ofiar, znalazła w szafie fotografię klasy, którą kończyły razem ofiary zabójstw. W umyśle śledczego zrodziło się domniemanie, że zabójcą mógłby być jakiś ich kolega z klasy. Spytał więc dyrektorkę, czy pamięta pani tych uczniów? Co może pani o nich powiedzieć? Czy czymś się wyróżniali? Cóż, to było tyle lat temu. Niewiele pamiętam. Chociaż zaraz, zaraz. Tak, pamiętam tego chłopca, dodała, wskazując go na zdjęciu. Wiem, że miał spróchniałe zęby i uwielbiał literę H.
Na lekcji chemii najbardziej lubił odpowiadać na pytanie, jaki symbol chemiczny ma wodór. Wiem też, że koledzy śmiali się z jego zębów i często nazywali go wampirem. Wampirem, mówi pani, zamyślił się śledczy Zenon. Czy może mi pani powiedzieć, jak się nazywał? Tak, Jakub Haczyk. A więc nazwisko na H, może dlatego tak lubił tę literę. Nie wie pani, z kim się przyjaźnił. Na pewno z tą trójką, która często drwiła z niego. Był jeszcze jeden na tym zdjęciu. To ten, wskazała dyrektorka. Jak się nazywał? Janek. Janek, chyba Sowa. Gdy to usłyszał śledczy, nie miał wątpliwości, że to może być następny kandydat na ofiarę wampira. Pozostawało tylko znaleźć ulicę, po której może iść. Szybko wrócił na komisariat. W bazie danych znalazł szybko adres zamieszkania Jana Sowy, ulica Hibiskusa. Znów więc nazwa na H. I to nazwa podobnie związana z rośliną jak tamte pozostałe. Zapewne jest to klucz do rozszyfrowania zamiarów zabójcy. Śledczy przedstawił wyniki swojego dochodzenia komendantowi. Ten wydał rozkaz patrolowania ulicy Hibiskusa codziennie od 17:00. Pewnego wieczoru Jan Sowa wracał z pracy do domu. Szedł więc tą ulicą, gdy nagle zza krzaków wyłoniła się postać w stroju wampira. Znów wyciągnęła swój nóż i zagrodziła drogę Janowi. Poznajesz mnie, Jasiu? Przepraszam, ale nie znam pana, nie widzę twarzy. Niech pan zdejmie kaptur. Nie doczekasz się tego, wyszeptał złowieszczo wampir. Już miał zadać cios nożem, gdy nagle z tyłu ktoś chwycił go za rękę i wykręcił ją do tyłu. To jeden policjant z patrolu zdecydowanym ruchem ocalił życie Janowi Sowie i schwytał zabójcę. W tym czasie przybył też śledczy Zenon. Koniec maskarady, panie Jakubie Haczyk, miłośniku litery H. Jest pan aresztowany pod zarzutem dokonania 3 zabójstw i usiłowania czwartego. Po osadzeniu sprawcy w areszcie śledczy chciał jeszcze poznać motywy zbrodni. Spytał więc Jakuba Haczyka o powody dokonania tych zabójstw. Robiłem to z chęci zemsty. Przez cały okres nauki przezywali mnie wampirem i drwili z moich spróchniałych zębów, których nie leczyłem, bo panicznie bałem się dentysty. Chciałem im pokazać, jak wygląda prawda.